Ups, a cwaniak. Pierdyknie. Mam też team time day. Także jest dzień. Psz, pierdyk. O, a oto i cała nasza budowla, którą zbudował ten nasz gracz, który w ogóle zbudował tą całą mapę. Mi się bardzo podobało. Gra była przednia. Trochę się naśmiałem, trochę poćwiczyłem logiczne myślenie. Haha. I w ogóle zabijemy pająka. O. I dzięki za obejrzenie. Zapraszam do grania na tej mapie. Czy ja tam byłem? Naprawdę mapka jest świetna. Jeśli chcecie, w ogóle jest więcej części tej mapki. Jest Escapecraft 2, z tego co słyszałem, i Escapecraft 3. Także jest tego sporo. Ja chyba będę wszystkie części robił, bo mi się bardzo spodobało. Ale to było głupie! <laughs> Dobra, dzięki za obejrzenie. Na razie, cześć.